Zaliczona próba generalna, Garbarnia wygrywa 6-1 z Orłem Ryczów. Jesteście zadowoleni z tego sparingu?
Tak, jesteśmy zadowoleni. Wiadomo, zwycięstwo zawsze buduje, zwłaszcza przed meczem ligowym, który mamy już w piątek. No cóż, martwić może jedynie ta bramka stracona, bo chcieliśmy zachować czyste konto przed samym właśnie początkiem rundy rewanżowej. No i myślę, że będziemy motywowani bardzo na to spotkanie piątkowe.
Zaprezentowałeś dobrą skuteczność, dwie zdobyte bramki. Jak się czujesz po tym okresie przygotowawczym?
Był tu bardzo ciężki okres przygotowawczy. Tak naprawdę jeszcze jest czas, kiedy dochodzimy dopiero do siebie. Ten tydzień już będzie zdecydowanie luźniejszy niż te wcześniejsze i myślę, że na piątek będziemy bardzo, bardzo dobrze przygotowani, ponieważ musimy już od samego początku być skupieni na swojej grze i przede wszystkim punktowaniu, żeby się wydostać z obecnej sytuacji w tabeli.
Jasne. Wspomniałeś właśnie o tych traconych bramkach, jak tak sobie przypominam. Tylko jeden mecz na zero z tyłu w okresie przygotowawczym. Czy uważasz, że musicie to właśnie poprawić, aby myśleć o poprawie sytuacji w tabeli?
Tak, zdecydowanie. Myślę, że jesteśmy drużyną, która dużo bramek strzela, aczkolwiek niestety też dużo traci. Jeśli wyeliminujemy to tracenie bramek, zwłaszcza przy naszej specyfice gry, które jest dość ryzykowne często, to myślę, że spokojnie, jeśli dalej będziemy grać swoją piłkę, wylądujemy gdzieś wyżej w tabeli. Tylko musimy być bardzo pewni i skuteczni w tym, co robimy.
Dzisiaj zagraliście na naturalnej murawie, drugi dopiero ten sparing w okresie przygotowawczym, ale to chyba jeden z pozytywów przed zbliżającą się rywalizacją ligową.
Tak, dokładnie. No, wiadomo, nogi nie są przygotowane jeszcze tak w pełni na naturalną trawę, ale myślę, że już po tych dwóch jednostkach meczowych, które rozegraliśmy na trawie, spokojnie się już zaadoptujemy do takich warunków.